Siema, ja jestem Nasav. Przez zaistniałą sytuację trzeba siedzieć w domu, a jak już się wyjdzie, to trzeba jeździć autem.
I poniekąd o tym dzisiaj.
Od małego interesowałem się sportowymi autami i myślę, że nie tylko ja. Więc u niejednego z Was listę gier zdominowały gry wyścigowe, lecz pad lub nie oddają tak realizmu prowadzenia jak przedmiot dzisiejszego odcinka. Logitech G920 to brat bliźniak G29. Mają te same silniki i dodatkowe urządzenia, takie jak osobno kupowany shifter lub dodawane do zestawu pedały. Te drugie są dobrze wykonane z metalu i fajnie oddają obciążenie. Pedał gazu chodzi gładko i lekko, hamulec stawia naprawdę duży opór, a sprzęgło jest takie pomiędzy. Sama kierownica ma 900 stopni obrotu, czyli tyle. Do kierownicy należy zainstalować oprogramowanie Logitech G, gdzie można wszystko ustawić, zwłaszcza czułość pedałów, to się Wam przyda pewnie. Dobra, przechodzimy do gier. Testowałem kierę w grach takich jak ETS 2, ATS i Forza Horizon 3 i 4. Gdzieś jeszcze Need for Speed się jakiś tam przewinął. I powiem Wam, że to jest inna liga. Gra staje się ciekawsza i przekazuje więcej bodźców, na przykład wibracje silnika lub nierówności drogi. Według niektórych ta kierownica oddaje takie same odczucia z jazdy jak prawdziwe auto. I szczerze jest to naprawdę bardzo podobne. I przez to jest to bardzo dobra propozycja dla nieco bogatszych, zapalonych fanów motoryzacji. Dla nieco bogatszych, bo taka kiera kosztuje około 1000 zł. Ale szczerze warto. Ja polecam, tak samo jak zasubskrybować i zalajkować mój kanał. Oraz wpaść na mój Instagram, bo tam jestem bardziej aktywny niż tutaj. Do zobaczenia w następnym odcinku. Siema!
What it really means to live life golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. Yeah, we're golden, baby girl, we're golden. They're about to see us shine, 'cause we're golden. They can't ever break us down, 'cause we're golden. They're about to see us glow, 'cause we're golden. You got the devil in your eyes.